Nie ma wyboru, jeśli chodzi o silniki i skrzynię biegów. Silnik 1,5 turbo, 147 km i przekładnia CVT. Silnik o indeksie SQRE 4T15C to niesamowite połączenie żeliwnego bloku i rozproszonego wtrysku z turbosprężarką. Benzyna LI 92 jest całkiem odpowiednia, stopień sprężania 9,5 jest niski. Łańcuch rozrządu trwa 200 tysięcy kilometrów. Nie stwierdzono jeszcze żadnych wyniszczających usterek silnika, fabryka dawała gwarancję na 5 lat lub 150 tysięcy kilometrów. Nie brakuje skarg na wysokie zużycie paliwa, w mieście czasami przekracza ono 15 L 100 km, a pojemność zbiornika na benzynę wynosi zaledwie 51 litrów. Wariator CVT25 jest pod wieloma względami podobny do Jatco JF016E, zestaw słabych stron jest taki sam. Oznacza to, że po 80 do 120 tysiącach kilometrów można spodziewać się przygody. Ciekawy wygląd. Bogactwo wyposażenia jest niesamowite. Reszta to przeciętny pracownik państwowy. Istnieją skargi dotyczące nierównego prowadzenia, izolacji akustycznej, awarii elektroniki w niskich temperaturach, miękkiego lakieru i niewygodnego dopasowania. Tylne drzwi szybko rdzewieją. I tak, zdarzały się przypadki wymiany wariatora przy 50 do 70 tysiącach kilometrów.